Zapraszam na kurs radiologii po mojemu. Omówimy anatomię radiologiczną, omówimy różne aspekty patologii, w tym zaburzenia czynnościowe, zmiany urazowe, zmiany zwyrodnieniowe, wady nabyte, wady wrodzone, czerwone flagi, zwłaszcza pod postacią zmian onkologicznych. Miłej zabawy. Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj spotykamy się po to, by rozpocząć cykl szkoleń z czytania zdjęć. Kurs ten będzie tak przygotowany, żeby służył przede wszystkim praktyce terapeutycznej. Terapeutycznej w znaczeniu gabinetów fizjoterapii, chiropraktyki, naturopatii, osteopatii itd. Czytać będziemy głównie narząd ruchu, a przy okazji jeszcze inne zjawiska fizjologiczne i anatomiczne, odbieralne na zdjęciach. Ponieważ musimy zacząć od jakiegoś początku, a akurat w radiologii początek jest najgorszy, bo musimy sobie zdać sprawę, że w ogóle zdjęcia to jest porównywanie. Porównywanie jest główną zasadą czytania zdjęć. Ale żeby móc porównywać coś patologicznego, najpierw trzeba mieć wzorzec tego, co jest prawidłowe, co jest anatomiczne. Dlatego od anatomii zaczniemy. Sama anatomia już jest wyzwaniem, dlatego że na bazie tej normy, tej anatomii będzie bardzo wiele wariantów. Można powiedzieć, że każdy człowiek to osobna norma, osobna anatomia, osobna prawidłowość. I teraz w całej tej puli normalności trzeba będzie się orientować, co jest normalne, a co już jest odchyleniem. Oczywiście bez doświadczenia nie dojdziemy do biegłości w tym, no ale doświadczenie zdobywa się z czasem, z kolejnymi oglądanymi zdjęciami. W radiologii, podobnie jak w każdej innej dziedzinie, a już zwłaszcza dziedzinie medycznej, mamy albo doświadczenie, albo algorytmy. Tych algorytmów postaram się Was tu w tych cyklach nauczyć. Po nauczeniu się anatomii przejdziemy do oceniania odchyleń, czyli stwierdzania na poziomie porównań, co jest anatomią, co jest jeszcze normą, a co już ją nie jest.
Nauczymy się rozpoznawać złamania urazowe. Czasem się wydaje to łatwe, zwłaszcza jeśli złamanie jest duże i dotyczy trzonu kości długiej. Natomiast w kości gąbczastej nie jest już to takie proste. Rozpoznawanie złamań urazowych kości gąbczastej, odróżnianie tych złamań od zmian dostosowawczych powolnych, czy czasem mówimy na to złamania powolne, odróżnianie tego od złamań świeżych, od złamań zadawnionych lub złamań w trakcie leczenia, no to będzie sztuka. W dalszej kolejności będziemy się zajmować najczęstszymi wadami wrodzonymi i wadami nabytymi. Tymi zwłaszcza, które wprowadzają objawy, zwłaszcza objawy bólowe, objawy dysfunkcyjne w organizmy naszych pacjentów. No i w końcu zajmiemy się czerwonymi flagami, czyli głównie będzie to dotyczyło zmian onkologicznych, zmian rozrostowych, zmian destrukcyjnych kośćca. Żeby rozpocząć. Podstawy naszych zmagań ze zdjęciami to wiedza o tym, jakie są zasady ich wykonywania. Więc żeby mieć pewność, że rozpoznajemy to, co powinniśmy, musimy mieć co najmniej dwie projekcje do każdej obserwowanej okolicy. Czasami nie udaje się zrobić dwóch, z różnych powodów. Chociażby jest dana okolica możliwa do wyeksponowania tylko z jednej strony. Albo po prostu nie zrobiono, albo wiele może być takich albo. Czasami jest po prostu tak, że mamy do czynienia tylko z jedną projekcją i też trzeba sobie będzie radzić. Natomiast mając do czynienia tylko z jedną projekcją, nie możemy być stuprocentowo pewni, czy nie popełniamy jakiegoś błędu diagnostycznego. Oczywiście, i tu wychodzi druga zasada, zdjęcia zawsze odczytujemy, porównując je z objawami, które ma pacjent. Czytanie zdjęć oczywiście jest wielką sztuką, natomiast bez możliwości porównywania ich ze stanem pacjenta jest to czysta sztuka dla sztuki. Kolejna zasada, dotycząca już teraz głównie kręgosłupa. Kręgosłup, o ile to możliwe, fotografujemy na stojąco albo w pozycji pionowej. Również minimum w dwóch projekcjach. Potem jak będziemy przerabiać przykłady, Wyjdzie nam niejako w praniu, dlaczego muszą być dwie projekcje. Ile artefaktów może wprowadzić jedna projekcja, no, zobaczycie sami. Kolejna podstawa. Na zdjęciach rentgenowskich mamy do czynienia z negatywami. Oczywiście można oglądać również pozytywy, natomiast z uwagi na to, że kości kojarzą nam się z czymś białym, w negatywie kości wychodzą na biało, więc przyjęto oglądać negatywy, a nie pozytywy. Ale w związku z przyjęciem negatywów jako tego odnośnika, dopasowuje się do tego mianownictwo i gdy będziemy mówili, że coś jest zacienione, to znaczy, że jest jaśniejsze. Na przykład tu jest więcej zacienienia, a tu to ciemne, to co postrzegamy jako ciemne, jest radiologicznym rozjaśnieniem. Tu widzimy rozjaśnienie. To rozjaśnienie to jest a propos złamanie. Kolejne złamanie tutaj. Zaciemnienie to jest płyta, tak zwana płyta AO, płyta kątowa. Jest w kategoriach radiologicznych zacienieniem, mimo że jest najjaśniejszym punktem na całym tym zdjęciu. Jeśli wracamy jeszcze do kręgosłupa, kręgosłup oczywiście może być fotografowany na leżąco, ale rezerwujemy to tylko dla najcięższych stanów. Jeśli będziemy sugerować wykonanie zdjęcia, a jeśli jesteśmy lekarzami, no to jeśli będziemy kierować, zapisujmy na skierowaniach, że chcemy na zdjęcie na stojąco. Najlepiej, jeśli będzie to pozycja na stojąco ze złączonymi nogami, wyprostowanymi kolanami i pozycją wyprostowaną, ale stosunkowo jak najbardziej swobodną. Dla kręgosłupa szyjnego może być zastosowana pozycja na siedząco. Ważna sprawa. Często technicy polecają, żeby wyeksponować jak najwięcej kręgów szyjnych, polecają siłowo obniżyć barki i wyciągnąć głowę, tak wyprostować szyję. Oczywiście na to wpływu może nie będziemy mieli, natomiast warto pacjenta dopytać, czy taką wymuszoną pozę do zdjęcia szyi przybrał. Czemu tak? No, może właśnie wymuszenie tej pozycji wpłynąć na zmianę konfiguracji kręgów i no, będziemy mieli rozpoznanie, znaczy będziemy mieć rozpoznania fałszywe, jeśli chodzi o patologię. Kręgosłup, zdrowy kręgosłup w tej pozycji będzie się wyciągał, będzie znosił swoją lordozę. Natomiast chory i zablokowany lordozy nie zniesie. Pamiętając o tym, właśnie drogą tego właśnie skojarzenia, będziemy mogli porównać obraz udokumentowany na zdjęciu, obraz w projekcji bocznej, tą uwagą, którą otrzymamy od pacjenta, pod warunkiem, że o nią zapyta. Kolejny wątek, tak zwane gęstości radiologiczne. Jak wiecie, zdjęcia rentgenowskie są dokonywane za pomocą promieni X, promieni rentgena, które to promienie nie odbijają się od powierzchni naszego ciała, tylko penetrują nasze ciało. Zostają natomiast w różnym stopniu absorbowane przez różne tkanki, można powiedzieć przez różnej gęstości ciała fizyczne, które w naszym ciele występują. I te z kolei promienie, które przebiją się przez nasze ciało na wylot, docierają do ustawionej tam za ciałem fotografowanego, do ustawionej tam kliszy lub czytnika elektronicznego i na tejże kliszy, na tym czytniku zostają zaabsorbowane. I teraz jeśli promień trafił w metal, w taką stal chirurgiczną jak tutaj, zostanie prawie w całości przez tą stal zaabsorbowany. W związku z tym nie dotrze do kliszy. W związku z tym na kliszy cień, który pozostawi taki metal, będzie całkowicie biały. Klisza się nie naświetli w tym miejscu. To jest miejsce poza ciałem pacjenta, czyli przelatujący tędy promień właściwie przez nic nie zostaje zaabsorbowany, w związku z tym naświetli kliszę całkowicie. Klisza w tym miejscu jest czarna. Tkanki miękkie zaabsorbują ten promień w jakimś tam procencie niewielkim, dlatego w miejscu, gdzie teże tkanki miękkie występują, Klisza zostanie naświetlona nieznacznie i powstanie taki odcień szarości. No a natomiast kość. Kość, jakby nie patrzeć, też jest metalem. W końcu są to sole pewnego znanego metalu, który się nazywa wapń. Wapń jako metal absorbuje również promienie X, no i zostawia je jakby na sobie, w związku z tym, ale ponieważ występuje on w solach, poza tym jest ułożony w postaci pewnej siateczki, znaczy to siateczka jest tak jakby nasączona tymi solami, w związku z tym wapń nie jest tak gęsty jak chociażby stal w tej płycie. W związku z tym nie zatrzyma całości tego promienia. A z kolei z tego powodu klisza naświetli się częściowo. Obraz kości przez to będzie na pewnym takim jasnym odcieniem szarości. Nie będzie bielą jak stal, czy jak ołów tutaj w znaczniku. Będzie jakąś tam, będzie odcieniem. I teraz tam, gdzie tego wapnia po drodze jest więcej, jak na przykład tutaj, tu w tak zwanej łzie Kellera, albo tu w grzebieniu międzykrętarzowym, klisza zostanie naświetlona w mniejszym stopniu, czyli to będzie jaśniejsze. Jaśniejsze dla nas, ale w radiologicznym słowniku będzie się to nazywało, że to jest zacienienie. Albo tutaj blaszka grzebienia kości biodrowej tuż przy kolcu biodrowym górnym przednim.